Zebrałem was tutaj, aby powiedzieć, że będziemy pracować tak jak dotychczas. Kopalnia nie zostanie zamknięta. Przeciwnie. Zacznie przynosić zyski. Dopóki pan Vianueva nie wróci, będę podejmował tu wszystkie decyzje. Myli się pan. Nie może pan samodzielnie podejmować decyzji. Bowiem od dzisiaj ta kopalnia należy także do pani Santijany. A ja będę ją reprezentować. Kim pani jest? Nazywam się Angela Bernal. Chcę wiedzieć, na jakiej podstawie wydaje pani opinię. Co pani wie o kopalniach? Niewiele. To absurd. Pani Santillana przysłała tu nowicjuszkę. Być może. Ale od dzisiaj będzie pan musiał konsultować ze mną wszystkie decyzje. Zaprowadź panią do biura. To odpowiednie dla niej miejsce. Koniec przedstawienia. Do roboty. Proszę, tędy. Mina La Soledad. Słucham. Z kim mówię? Od dziś tu pracuję. Po raz pierwszy kobieta odebrała tam telefon. O co chodzi? Poproszę z inżynierem Bautistą. Nie ma go, przekazać mu coś? Tak, że pan Villanueva wyszedł już ze szpitala. I niech odwiedzi mnie w kościele, zanim się z nim zobaczy. Dziękuję. Kobieta? Martin. Nie wie pani, że nie wolno wchodzić do kopalni bez kasku i odpowiedniego obuwia? A gdyby miała pani wypadek? Co to pana obchodzi? Odpowiadam za to miejsce. I zabraniam pani tu wchodzić bez mojej zgody. Nie przyszłam tu w celach towarzyskich. Co pani powie? Chciałam przekazać panu wiadomość o ojca Martina. Jako? Prosił powtórzyć, że pan Villanueva wyszedł już ze szpitala. I żeby przyszedł pan do kościoła, zanim się z nim zobaczy. Dziękuję. Proszę. Kopalnia La Soledad. Proszę z Angelą Bernal. Pani Santillana? To inżynier Bautista. Pany Bernal nie ma i nie wiem, gdzie jest. Kiedy wróci, proszę jej przekazać, żeby natychmiast przyszła do mnie do biura. Z przyjemnością powtórzę tę wiadomość. Zrozumiałem, czemu Emilia Santyjana przysłała tu panią. Słucham. Dała pani pracę, bo przyjaźni się pani z jej córką. Dlatego nie obchodzi jej pani ignorancja. Nie ma Pan zielonego pojęcia, co łączy mnie z Dianą. Ani dlaczego otrzymałam tę pracę. Którą zatrzymam, niezależnie od pańskich poglądów. Niech pan pilnuje swoich obowiązków. Ile le Grozi mi Pani? Tylko ostrzegam. Przyjechałam tu z daleka. I zostanę, dopóki się nie rozmyślę. Nie wie Pan, do czego jestem zdolna, by zdobyć wyznaczony cel. Planuje Pani pójść śladem Emilii Santillany? Zdążyła się już Pani nauczyć jej impertynencji. Ciekawe, czy użyje Pani tego samego tonu w rozmowie z szefową, która wzywa Panią do siebie. Skąd Pan wie? Dzwoniła tu. Ale nie mogłem przekazać wiadomości, bo rozmowa z przyjaciółką jest dla Pani ważniejsza niż praca. Bernal. Co za gbur. Wie ojciec, czemu moja matka nienawidzi tej kobiety? Więc rozmawiała z Tobą o tym, co się stało z Twoim wujem Pedrem. Jest przekonana, że Emilia Santillana miała coś wspólnego z jego śmiercią. Proszę mi powiedzieć, co ojciec wie. Chciałbym usłyszeć ojca wersję. Nie mogę ci nic powiedzieć, bo nie było mnie tam, kiedy to się stało. Wiem tylko, że twoja matka obwiniła Emilię o śmierć brata, nie mając na to żadnych dowodów. Nieprawda? Tak. Przez całą noc myślałem o tej sprawie. I przyszły mi do głowy same głupoty. Jakie? Choćby takie, że Emilia i Pedro mieli romans. Zapewniam cię, że nie. Istniała między nimi wyłącznie przyjaźń. Pedro był przyjacielem Emilii i Umberta Gajardo, który był wtedy jej mężem, a także moim. Dlaczego jest ojciec pewien, że łączyła ich tylko przyjaźń? Ponieważ Pedro był wtedy zakochany w pewnej kobiecie, która nazywała się Melati. Przepraszam, nic się nie stało. Chciałam podać ojcu kawę. To nic, zaraz sprzątnę. Nie ma się czym przejmować, nie denerwuj się. Zaraz przyniosę drugą filiżankę. Nie rób sobie kłopotu. Zachowuje się pan coraz gorzej. Tak trudno powiedzieć dzień dobry? Nie znoszę fałszywej grzeczności. Idę do pani Santillany z prośbą, by usunęła panią z kopalni. Jakim prawem chce pan to zrobić? Mówmy bez ogródek. Źle mi się z panią współpracuje. Pani także ze mną nie najlepiej. Poza tym nie ma pani pojęcia o górnictwie. Niech sobie pani znajdzie inne zajęcie. Nie pan o tym zdecyduje. Dlatego wybieram się do pani Emilii. Mówię to pani w oczy, żeby uniknąć zarzutu, że intryguję za pani plecami. Nie wiadomo, czy pani Santiana zgodzi się z Panem. Nie zaszkodzi spróbować. Dam sobie radę. Co pani jest? Zawróćmy. Przyjdziemy tu innym razem. Mówiłem, żeby nie wchodziła pani do kopalni bez mojego zezwolenia. Była ze mną, panie inżynierze. Później porozmawiamy. Teraz oczekuję wyjaśnień od panny Bernala. Nie zrozumiała mnie pani? To pan nie rozumie, że nie mam obowiązku słuchać pańskich poleceń. I dopóki pani Santillana mnie nie wyrzuci, zamierzam chodzić, gdzie mi się podoba. To nie takie proste. Jestem odpowiedzialny za ten teren. I jeśli pani coś się stanie, jeśli coś mi się stanie, to mój problem. A pan będzie zadowolony, bo tylko w taki sposób uwolni się pan ode mnie. Zamknęła panu usta. Oszczędź mi tych uwag. I wytłumacz, co robiłeś z nią w kopalni. Pokazywałem, jak pracujemy. Chyba nie ma w tym nic złego. Być może, ale to nie twoja rola. Przyszłaś do narzeczonego? Do ciebie. Po co? Powiedzieć, że jesteś wstrętną oportunistką. Nie podrywaj zajętych facetów. A ty uważaj, co mówisz, i nie zadzieraj ze mną. Jesteś głupia, myśląc, że podoba mi się Twój chłopak. Widziano cię w jego samochodzie, więc cię okłamano. Jeżeli twój kochany Mariano cię zdradza, to na pewno nie ze mną. Niewielu jest mężczyzn, którymi tak pogardzam. Myślisz, że ci uwierzę? Chcesz jedynie uniknąć. Nieprawda. Zresztą zaraz to wyjaśnimy. Zobaczymy, co powie twój narzeczony. Gdzie jest inżynier? Pojechał do pani Santiany. Kiedy wróci? Nie wiem. Pomóc w czymś pani? Nie. Musimy z nim osobiście porozmawiać. Zaraz go poszukamy. Nigdzie nie pójdę. Nie chcesz wiedzieć, z kim cię zdradzę? Już wiem. Nie wiesz. Nie pozwolę, żeby fałszywie mnie oskarżano. Idziemy. Puść mnie. Więc pójdę sama. Bo muszę to wreszcie wyjaśnić. Nie wiem o co im poszło, ale były wściekłe. Szczególnie pani Angela. Wyobrażam sobie. Jest silna i ma charakter. Przyciągnęła tu panią Katarinę. Muszę porozmawiać z twoją kochaną panią Angelą. Wiesz gdzie teraz jest? Właśnie idzie. Nareszcie pan jest. Była tu dzisiaj pańska narzeczona. Wiem o wszystkim i coś pani powiem. Nie wiem, jakie tragedie przeżyła pani w życiu, ale dzisiejszy incydent upewnił mnie, że jest pani niezrównoważona psychicznie. Wystarczy, Oberg, jak na jeden dzień. Nie będę ich słuchać. Wystarczy też bicia. Nie pozwolę pani na to. A ja nie pozwolę panu, żeby mieszał mnie do swoich romansów. Chociaż nie dziwię się, że zdradza pan narzeczoną. Widać to u was dziedziczne. Jest pan taki sam, jak ten drań pański bój Pedro. Czemu wspomina pani brata mojej matki? Proszę powiedzieć. Czemu obraża pani nieznajomego mężczyznę, z którym nie miała nic wspólnego? Proszę o tym zapomnieć. Najpierw wszystko mi pani wyjaśni. Proszę mnie puścić. Niech pani powie. To boli. Proszę ją puścić. Tak nie wolno. To przecież kobieta. A pan użył wobec niej przemocy. Doprowadza mnie do szału. Nieważny, inżynierze. Ale to inżynier Mariano kazał mi wydawać mu polecenia. Nic na to nie mogę poradzić. Dziękuję. Tylko to chciałam wiedzieć. O co chodzi? Chciałbym panią przeprosić za moje wczorajsze zachowanie. Dziwię się, że zdołał pan schować domę do kieszeni. Wiele mnie to kosztuje. Nie zapomniałem jednak powodu naszej kłótni. Nie mówmy już o tym. Tak jest najłatwiej. Ale ja także nie chcę kolejnej awantury. Mam tylko do pani jedną prośbę. Proszę nie wypowiadać się w sprawach, o których nie ma pani pojęcia. Bo jestem pewien, że niewiele pani wie o mojej rodzinie. Broni pan rodziny, a źle traktuje własnego brata. Widziałam, jak przed chwilą René wykonuje nieodpowiednią dla niego pracę. Uważa pani, że dostał ciężkie zajęcie? To proszę pójść ze mną. Dokąd? Do kopalni. Nie wolno mi tam wchodzić. Dopilnuję, no żeby nic się pani nie stało. Więc jak będzie? W porządku. Ale nie potrzebuję niczyjej opieki. Gotowa? Proszę za mną. To nasz główny tunel. Codziennie przewozimy nim tony kruszcu. Na pewno chce pani tam iść? Tak. Zjedziemy na kolejny poziom. Coś się stało? Nie mogę. Proszę mnie stąd wyprowadzić. Duszę się. Niech się pani uspokoi. Proszę głęboko oddychać. Spokojnie. Coś się pani stało? Leć po samochód. Szybko. Państwo są rodziną? Tak. Jak ona się czuje? Proszę się nie bać, już dobrze. A co jej było? Miała ostry atak astmy, ale już jest dobrze. Astmy, powiada pan. Ale przecież ona nigdy nie chorowała, była taka zdrowa. Jej matka umarła na astmę. Ale to dziwne, że córka choruje na to samo. Nie uważa pan? Rozumiem pani zdziwienie. Ale jest to choroba dziedziczna, która potrafi się ujawnić w najmniej oczekiwanym momencie. Bez wcześniejszych objawów. Bywa i tak. Chcę zobaczyć moją Angelitę. Dobrze. Uprzedzam, że pacjentka śpi. Podaliśmy jej środek uspokajający. Proszę za mną. A pan? Niech się, niech się. Oczywiście idę za panią. <dźwięch> Moje śliczne dziecko. Gdybyś wiedziała, jak ta stara wariatka cię kocha. Zauważył pan, jaka jest piękna? Tak, bardzo. Życia mi nie starczy, żeby się panu oddzięczyć za to, co pan dla niej zrobił. Proszę tak nie mówić. Mógłby pan z nią posiedzieć? Pójdę zadzwonić do pana Feliciano, żeby go zawiadomić, gdzie jestem. Wybiegłam z jego domu jak szalona, nie mówiąc dokąd. Proszę iść. Nie ruszę się stąd, póki pani nie wróci. Bardzo dziękuję. To nie potrwa długo. Jej śliczne dziecko. Mariano, możesz mi wyjaśnić, co to znaczy? Co tu robisz? Zadam Ci to samo pytanie. Co robisz sam w pokoju tej. I dlaczego ją głaskałeś? Ciszej, ani mi się śni. A jeśli twoja przyjaciółeczka się obudzi, wygarnę jej wszystko prosto w twarz. Nic jej nie powiesz. Zostaw mnie. Jesteś nieobliczalna. Nie możesz wchodzić do szpitala i drzeć się jak opętana. A jak mam się zachowywać, widząc mojego narzeczonego w czułem sam na sam z łajdaczką? Przejrzałam na oczy. Wiem, że z nią romansujesz. Z nikim nie romansuje. I nie nazywaj Heli łajdaczką. Licz się ze słowami. To już szczyt wszystkiego. Bronisz jej i jesteś z nią na tyle. Angela? Jeszcze wczoraj była panną Bernal. Co za różnica? Dla mnie ogromna. To dowód na to, że mam rację. Nie mogę uwierzyć. Nie zaprzeczaj. Widziałam. Widziałaś to, co chciałaś zobaczyć. Nawiozłem ją do szpitala, bo się dusiła. Nie mogłem pozwolić, by umarła. Mam uwierzyć w tę bajeczkę? Jestem pewna, że ta idiotka udawała, żeby zwrócić na siebie twoją uwagę. Wiesz co? Myśl, co chcesz. Nie mam zamiaru z Tobą dyskutować. Zawiozę Cię do domu. Chcesz mnie spławić, żeby czuwać przy tej głupiej Angeli. Przy nikim nie chcę czuwać. Spytam tylko o jej stan. Jest pracownicą kopalni. Czuję się odpowiedzialny za to, co tam zaszło.